Siema. Mam uszczelkę kolektora wydechowego, nowy króciec wody. Którego już sobie zdemontowałem. Niestety kolektora wydechowego dzisiaj nie będę demontował, bo i tak nie mam spawarki, a muszę tam zaspawać tą dziurę od sondy. Dlatego dzisiaj spróbuję sobie założyć ten króciec wody i ogarnąć może wiązkę i poskręcać kolektory. Może spróbować go odpalić jeszcze dzisiaj. Już mam wiązkę taką całą pociętą, bo była po gazie, muszę polutować sobie ją. Wyciąć może co niepotrzebne i próbować to stykać jakoś do kupy. Jeszcze bym zapomniał, założyłem osprzęt, alternator, pompę wspomagania. Jest tam bardzo blisko paliwa, ale zobaczymy. Najwyżej dziś filtr paliwa tylko przeniesie wyżej, żeby zasilić listwę paliwową. I no, osprzęt wchodzi, pompa ogólnie ma dużo miejsca, gdyby nie te węże od paliwa. A nie wiem, czy jeszcze ta pompa zostanie, nie wiem, czy wrzucam wspomaganie. Niby mam, które jeździło też na tej pompie, działało, ale nie wiem, czy będę wkładał wspomaganie. Zobaczymy jeszcze. No, tak wygląda moja wiązka silnika. Zastanawiam się, czy nie popsuć tej plastikowej puszki, żeby miał łatwiej z kablami przejść. Później między tutaj kolektorem. I no, tak wygląda. Wiązka tu jest tutaj pocięta od gazu, a to tylko są wtryskiwacze rozcięte, żeby tylko zlutować kolor do koloru i żeby było na tyle. Tu mamy wtyczkę chyba do diagnostyki. To było do cewki. Tu akumulator. Tu mamy do sondy. I tu mamy główne gniazdo, z którego musimy mieć sygnał do alternatora, do wzbudzenia, do licznika, do rozrusznika, do pompy paliwa i coś tam jeszcze tu było. Tego trzeba będzie tam się jakoś podłączyć do oryginalnej wiązki z Poloneza. Tam przekaźniki od pompy paliwa, no i tu cały osprzęt dookoła silnika. No i tu wtryskiwacze i wszystko. Zaraz sobie ją tutaj chyba właśnie popsuję, pokruszę i ładnie później taśmą tylko owinę i tyle. Będę miał wiele prościej, żeby ją później przesunąć. Dobra, tak to ogarnąłem sobie. Tutaj sobie taśmą taką szmacianą, porcianą owinąłem. Wyrzuciłem ten duży plastik. Mógłbym to o wiele bardziej jeszcze odchudzić, bo z tego gniazda mógłbym wyciąć prawie, że większość kabli byłoby, to jest tylko mi kilka potrzebnych, ale na razie nie mam schematu i nie wycinałem, mówię, a może się gdzieś do czegoś innego przyda ta wiązka. Dlatego została oryginalna ze 3.6, zawsze można by nią wrócić i no. Jest odchudzona, trochę mniej miejsca może będzie zajmowała. Kładę ją na samochód, wkładam kolektor, zobaczymy. Tu sobie jeszcze nie lutowałem, to dopiero na samochodzie polutuję, jak już będzie leżała na gotowo, ale to tam jest też 5 minut, żeby polutować kabelki parę. I zasilanie może akumulator i zobaczymy. Może się spróbujemy z nim połączyć, może zakręcimy go, że <laughs> będę musiał się tam przekopać jakoś i tam połączyć bezpośrednio podliczniki.
Problem jest też taki, że zmieniłem sobie liczniki na kraciaste i żadne kości nie pasują, tak żeby i tak od nowa robił je, kable do nich. To myślę, że nie będzie z tym większego problemu. No, miałem wkładać kolektory, ale jak zobaczyłem, że będę miał problem z wodą, zacząłem podpinać wodę, zeszła mi z godzinę. Wyszły mi takie esy, floresy, no nie za ładnie, ale jeśli będzie działać, to wystarczy później tylko, że dołożę tu zawór na tego węża, żeby zamykał obieg na ciepłą wodę i tyle. Na razie składam tak, żeby go później zagrzać ewentualnie i zobaczyć, czy on będzie grzał w ogóle. Bo godzinę kminiłem, jak to ogarnąć, ale myślę, że będzie działać. I tak, skręcone. Paliwo podpięte, oryginalne rureczki sobie tam poprzeginałem, skręcone. Kolektor też jest, wszystko pospinane. W miarę jako tako, nie wiem czy dobrze. Idę sobie zaraz zlutować tutaj te kabelki, zapnę ceweczkę, klemę jakąś zepnę sobie tak na próbę, spróbuję znaleźć jakiś schemat do tej kości. Spróbuję nim przekręcić. Tam tak wiązkę schowałem. Tu coś było w Polonezie, pamiętam jak tu rozbierałem tutaj. Nie, czy coś było, ale jak to wyglądało, gdzie to mam, nie mam zielonego pojęcia. No cóż, najwyżej tego nie będzie, jeśli się nie zmieści. I no, osprzęt złożony, tam złożone, wtryski zapięte, wszystko złożone. No, potrzebuję, powiem coś, 3 kable, może 4 i powinien odpalić. Nie wiem tylko, gdzie była do Poloneza szło sterowanie. To był silnik poprzednio na Avimexie. Nie wiem, czy to były tutaj może te kości do sterownika silnika, czy to był sterownik silnika, nie wiem jak to było. Czy gdzieś w środku jest. W każdym razie będę zaraz kombinował jakiś schemat na szybko, gdzie załączyć pompę paliwa. No i na silnik, no to plus to tam bezproblemowo tą kość znaleźć, trzeba będzie gdzie podać. I spróbuję go może odpalić. Dobra, uwaga, wkładam akumulator. Tu mamy plusa, to oizolowane. Zobaczymy, masa przykręcona. Wkładamy akumulator. Jakiś. Gdzie mamy masę tu? Kurde, źle jest. Uwaga, pierwsze podpięcie plusa. Nie to strony, ale coś przyiskrzyło lekko. Dobra. Zaiskrzyło się, nic się nie dymi.
Nic się nie dymi, nie. Idziemy zobaczyć do środka.
Nocie, ale
Radio gra. <laughs>
jedną Polkę, jedyną Maję Miro, która grała tutaj na flecie.
Mamy światło. Budzi się do życia. Zawczasu jeszcze doleję super drogiego oleju. Jest pusto, żebym nie zapomniał. Nie, piszę na nim ultra, to musi być. Nie wiem, czy widzicie, nie widzicie. Ultra. Kosztował całe 80 zł. Chyba za 80 zł za 5 litrów. Czyli cena bardzo dobra. Dobra, nie wiem, ile wchodziło. M43 oleju, prawda? Prawie 5 litrów chyba starczy. Dobra, możemy zapiąć sterownik. Gdzie ja go mam? Tutaj. Znalazłem sobie jakiś taki schemat. Bo z tego co pamiętam, w dużym fecie wzorowałem się tym schematem. Zaraz zapniemy zapłon, czy pstrykną jakieś przekaźniki, czy coś się pojawi. Dobra, usterka ogarnięta, <laughs> 20 minut mi zajęło. Okazało się, że gdzieś polonezowa masa masuje, ale gdy zaczynałem kręcić, to znikała masa na silniku. Teraz kręci normalnie. Dobra. <laughs> Szukam pompy paliwa i próbujemy. No, doszedłem do tego, że nie ma impulsu na pompę paliwa. Nie ma prądu na przekaźnik. Ale iskra normalnie jest. Podpiąłem na krótko. No to iskra, jak się poda normalnie zapłon na sterownik i się kręci rozrusznikiem, to iskra normalnie jest. Nie daje tylko sygnału na pompę paliwa. Gdzieś coś, czegoś jeszcze brakuje.
Więcej nie będę już dzisiaj kręcił, jest pierwsza w nocy, idę spać. Akumulator mi umarł, padł. Skomunikować też się nie mogłem skomunikować, nie wiem czemu. Gdzieś jeszcze brakuje pewnie jakiejś masy albo jakiejś pierdoły. Już dzisiaj odpuszczam, zobaczymy jutro. Cześć, jest piątek, wczoraj nic nie zrobiłem. Wczoraj jedynie przyszedłem, położyłem sobie cewkę zapłonową i odpaliłem pompę paliwa na krótko, ponieważ tu nic z tego jeszcze nie działa. I wczoraj go uruchomiłem na chwilę. Popracował sobie chwilę, ale że nie było wody, to nie grzałem go ani nic. Ale odpalił, działa. Dzisiaj się zająłem ogarnięciem wody. Oryginalny wąż z E36 1.8 pasuje, no jakby był stąd. Tamten polonezowy rozciąłem go, wstawiłem taką rurkę. No i tu kombinuję, żeby go spiąć. Dzisiaj mam w planach sobie to wodę ogarnąć, nalać wody i odpalić go, żeby się może zagrzał, pochodził sobie trochę dłużej. I tyle. No. Dobra. Wszystko poskręcane. Zalewamy wodą. Oczywiście wodą. Jeśli wszystko dobrze, to później może zaleję płynu. Nic, idę ogarnąć zbiornik paliwa. I będę go próbował odpalić. Jest, to jest, to jest. A jeszcze pompa wody nie ma napędu. Kurde, muszę pasek założyć. Dobra, to idę ogarnąć, założyć zbiornik, bo jest suchy. Złożę zbiornik, wcofnę nim do tyłu, tu nie mam nawet miejsca teraz. I będę go odpalał. Dobra, zbiornik ogarnięty, się nażarpałem z nim, ale udało się. Dobra, to co, odpalamy. Jest pompa paliwa. Działa. I teraz tak. Zapłon. I uwaga.